World of Tanks Generals to próba przeniesienia znanej gry wargamingu na mechanizmy karcianki. Na pierwszy rzut oka przypomina ona łudząco oryginalne World of Tanks, podobne są okna, menu i sposób poruszania się pomiędzy nimi. Zamiast jednak odblokowywania kolejnych czołgów, w Generals odblokowujemy i kupujemy kolejne sztaby i karty. Sztaby pełnią rolę bohaterów znanych z wielu innych gier karcianych, mają swoje statystyki i umiejętności wpływające na przebieg rozgrywki. Dzielą się też na trzy drzewka: amerykańskie, niemieckie i radzieckie. Karty możemy natomiast podzielić na jednostki, oddziały wsparcia i rozkazy. Warto w tym momencie zaznaczyć, że korzystanie ze sztabu jednej ze strony konfliktu nie blokuje możliwości wykorzystywania kart pozostałych sztabów, o ile wcześniej je odblokowaliśmy i kupiliśmy. Sytuacja, w której Amerykanie mają wojska złożone z hecerów i T trzydzieści cztery jest więc całkowicie normalna. Właściwa rozgrywka odbywa się turowo na planszy o wymiarach trzy na pięć pól. Każdy gracz może w czasie swojej tury zagrać dowolną ilość kart, o ile ma na to wystarczającą ilość surowców. Przyrost surowców gwarantują kolejne jednostki lub cechy specjalne sztabów. Ważne jest, że karty jednostek można zagrać tylko na pola bezpośrednio przylegające do sztabu. Wszystkie jednostki cechują dwie statystyki: atak i obrona. Czołgi mogą wykonać atak tylko na kartę znajdującą się bezpośrednio przy niej. Tak zaatakowana karta raz na turę wykonuje kontratak, warto więc na pierwszy ogień wysyłać jednostki o dużej wytrzymałości. Z zasady tej wyłamują się niszczyciele czołgów i działa samobieżne. Te pierwsze atakują całkowicie bezkarnie, te drugie natomiast mogą atakować dowolne jednostki w grze, o ile znajduje się przy nich nasza karta. Jeden atak na turę na zasadach artylerii ma również nasz sztab. Do tego dochodzą jeszcze rozkazy, które także można znaleźć w naszej talii. Za ich pomocą uderzymy w przeciwnika, zabierając mu cenne punkty życia, albo pomożemy swoim jednostkom i trochę je podleczymy. Gra kończy się w momencie, gdy punkty życia wrogiego sztabu spadną do zera. Strategii na wygraną jest wiele, zależnie od naszych preferencji, dostępnych kart i sytuacji na polu bitwy. Możemy okopać własny sztab i atakować wroga artylerią. Możemy też przeprowadzić ofensywę, starając się zastawić wszystkie pola przy sztabie przeciwnika, odcinając go tym samym od możliwości zagrywania kolejnych jednostek. Ważne jest, że element losowości zawsze pozostawia pewną niepewność co do tego, co przyniesie następna tura. System nagród podobny jest do tego z oryginalnego World of Tanks. Po walce zdobywamy doświadczenie i pieniądze służące do odblokowywania i kupowania nowych kart. Obecny jest również system kont premium zwiększających zdobycze wojenne. Nie jest on jednak nachalny i w World of Tanks Generals śmiało można grać bez wydawania nawet złotówki.